Siemanko, witajcie. Dzisiaj pogramy znowu w Mafii 2. Opowiem wam trochę o nowinkach ze świata gier. Więc tutaj zaczynajmy. 3% gry, nie ma źle. Pogramy sobie troszkę. No. Dzisiaj w odcinku będzie trochę o Wormsach, Most Wantedzie, nowym dodatku do Battlefielda, naszej już skończonej stronce, paru wiadomościach na temat naszej strony, bo będę miał do niektórych prośbę. No, więc zaczynajmy. Jesteśmy pod domem, w którym ostatnio skończyliśmy. Dobra, włączmy mapę może, zobaczymy, gdzie mamy jechać, gdzie jest jakaś misja, żeby jechać. Dobra. Dobra, jedziemy Nie, bliżej mamy chwilę namysłu, dobra. Jest obok, więc okej. No, dobra, to ja wam teraz zacznę opowiadać, wy oglądajcie sobie dalej poczynania w grze. Więc tak, na temat nowego Need for Speed'a Most Wanted jest taka nowinka, że posiadacze Xboxów ucieszy wiadomość, że o kolejnej możliwości wykorzystania ich kontrolerów w znanej grze. Będzie to też tak jakby wykorzystanie Kinecta podczas jazdy. Będzie to możliwość wykorzystania Kinecta, wówczas kontroler posłuży nam do przeprowadzenia w locie modyfikacji naszego auta. Zamiast pauzować grę i wychodzić do menu w celu dokonania konfiguracji z Kinectem oraz funkcją rozpoznawania głosu będzie można zrobić znacznie prościej wszystko. Czyli nie wiem, wydamy polecenie, które mam nadzieję będzie można wcześniej sobie zaprogramować głosowo, lub jeśli będą zaprogramowane, to będzie trochę źle, bo każdy ma inną modulację głosu i byłoby to może mało rozpoznawalne. Ale może będzie już wydane jakieś coś, żeby po prostu tak można było robić. Tutaj dodatkowo będzie, na przykład będziemy chcieli zmienić opony podczas jazdy, będziemy jechali na żwirze, będzie inaczej, będziemy jechali po asfalcie, będą inne opony. Będzie też możliwość w locie, że tak powiem, dać sobie nitro, czyli włączyć nitro w samochodzie. Nie wiem, czy to będzie głosem sterowane, czy ruchem ręki. Jak ruchem ręki, to trochę będzie kolidować z prowadzeniem samochodu. Lecz głosowo powinno to jakoś się sprawdzić. Zależy, czy zrobią modulację głosem, czy nie. Premiera jest zapowiedziana na 30 października na Xboxa. Zobaczymy, kiedy wyjdzie to na kompa. Mam nadzieję, że wszystko wychodzi w jednym czasie. Byłoby ok. Dobra. Na temat Wormsów wychodzi nowy część Worms Revolution. Premiera na PC, Xboxie i PlayStation 3 została zaplanowana na 10 października. Więc w czasie, kiedy będzie wychodził Most Wanted, możecie sobie pograć Wormsy. A czego możemy się po niej spodziewać? Przede wszystkim, choć nasze robaki i inne obiekty będą trójwymiarowe, cała rozgrywka będzie się toczyć w dwóch wymiarach, tak jak dawniej.
Worms Revolution przynosi bardzo wiele zmian pojawiających się będą klasy postaci. Żołnierz, mięśniak, naukowiec, szpieg. Trochę przypomina mi to z Team Fortress. Tam byli też pajrowci, wszyscy naukowcy, różni medycy. Tak to wyglądało trochę, nie wiem. Ich sama będzie to zróżnicowane właśnie, żeby jedni będą szpiegami, mięśniakami i oni będą mieli różne rodzaje broni do tego. Ale wszystko zostanie zachowane w 2D, nasze Wormsy i świat będzie lekkim 3D, więc nie powinno być problemu z grą. Wydaje się być ciekawą propozycją na wieczorne takie rozerwanie się. Wyjdzie również pierwsza gra o Powstaniu Warszawskim. Wyjdzie ona tutaj 15 września. Będzie ona w dystrybucji cyfrowej, zapewne na Steamie, chociaż nie wiem dokładnie, ale cena też jest przystępna, bo 11,99 euro, 12 euro, czyli około wyjdzie to 50 zł. Warto też obejrzeć zwiastun Uprising 14-4, który jest dość ciekawym, prezentującym, jak będzie wyglądała gra. Trochę podobna do Sniper Elite, lecz graficznie powiem, jest to na wysokim poziomie jak na grę, która była dość długo robiona. Pierwotnie gra miała trafić na sklepowe półki 28 sierpnia, lecz najpierw zostanie wydana w wersji cyfrowej. Co ja wiem, jest lepsze czasami, chociaż wolę mieć pudełko na półce niż, że tak powiem, klucz na Steamie. Trochę to tak dziwnie. No, w grze tutaj już nas policja goni i ciężko jest, gdy gangi nas gonią, policja goni, nie wiemy, co robić. Trzeba uciekać, jeszcze mnie tu policja zablokowała, ktoś mnie wyrzuca z samochodu. O co chodzi w ogóle? What the fuck, ty gnoju. Zobaczmy. A, no już się wystraszył, jak mam broń. O, sam mnie atakuje. Ciekawe. O, z samochodem nie wyjadę, więc dupa. Trzeba wziąć coś innego na szybko. O, nasza strona już jest praktycznie skończona. No jest skończona, wszystko jest zrobione. Jeszcze wystarczy zrobić parę spolszczeń, napisów angielskich z silnika WordPressa. Szukamy też ludzi do pisania artykułów na naszej stronie i no ogarnięcie po prostu, żeby strona się rozwijała w dobrym kierunku. Ogarnięcie pomoże nam też na zarobienie na stronę, na konkursy dla Was, bo już jeden konkurs mamy przygotowany.
O konkursie powiem za, powiedzmy, w środę. Wrzucę kolejny odcinek, czy to będzie z Battlefielda, czy z Mafii, wrzucę kolejny odcinek w środę. W środę będzie już o konkursie, więc powinniście być zadowoleni. Powiem tak, do wygrania będzie gra na Steamie, ale jaka to jeszcze nie powiem. Możliwe, że będą dwie, zobaczymy jeszcze. Dodatkowo będziecie mieli możliwość wykazania się. Jeszcze pomyślę, w jaki sposób, ale powinno być ok. No, tutaj mamy jeden, drugi, kolejny sklep do rozwalenia. Tutaj mamy już rozwalaj te sklepy, potem jeszcze kolejny będzie. Trzeba wszystko rozwalić szyby. Oj, dobra, przepraszam panią. Zabiłem cię, kochanie. No, dobra. Grajmy dalej. Strona jest przygotowana pod dużo nowości, już się pojawiają pierwsze artykuły. Trzeba mieć czasu, żeby po prostu to pisać. Też ja nie mam za dużo czasu z powodu pracy i różnych obowiązków. Jest też, mam dla Was kolejną złą wiadomość dla użytkowników Windowsa XP. Jak słyszeliście, na XP nie będzie można pograć w Black Opsa, nie można grać w Black Opsa 2, nie można grać w Sleeping Dogs, a teraz jeszcze nie będzie można grać w Hitmana Absolution. Jest to kolejna gra niewspierana przez Windowsa XP. Mi się wydaje, że coraz więcej gier tak będzie niewspieranych, lecz powiedzmy sobie szczerze, trzeba się w końcu przesiąść kiedyś na nowy system, bo fakt faktem Windows Vista był nieudany, ale 7 już jest udana. Można powiedzieć, że równie dobrze jak XP. Lecz na pewno wielu fanów jest bardziej za XP, lecz to jest, powiedzmy sobie, przestarzały system, dużo sprzętu nie obsługuje, może obsługuje, ale ma z nimi problemy, bo większość oprogramowania jest stworzone już na po prostu Windowsa 7. Dobrze, tutaj już jest prawie koniec misji za chwilę. Możecie oglądać tutaj jeszcze... Oj, nie zabiję jej. To się nazywa cel. Strzelać w babkę i jej nie zabić. No, tutaj już prawie robota skończona, musimy się tylko uciec i będzie można zapisać grę w końcu. Bo potem cały czas policja goni i jesteśmy poszukiwani. To będzie ciężko uniknąć po tej misji. No, dobrze, to ja się z wami powoli żegnam. Zapraszam do lajkowania naszej strony na Facebooku, subskrybowania kanału na YouTubie, komentowania, głosowania. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobały kolejne odcinki i zapraszam do następnego odcinka. Na razie.